Tak panowie, stonka skończona. Model kartonowy wydawnictwa Sklej, Model wersja jeżdżąca, ale bez układu jezdnego, bez napędu, jak Dummy, bez silnika. Trzy węglareczki, stoneczka gotowa. Także mogę dać sobie już ten zeszycik do segregatora. Elegancko. Oczywiście tego imitacji węgla nie wklejałem, dlatego że jak wiedzieliście na poprzednim filmie, ja tu na ściankę robiłem ze sklejki, znaczy z, z przykładki, z deseczki i żeby było sztywne. I zrobiłem sobie towar, ale inny. Zaraz go wam pokażę. Także już jest w koszulce. Ostatnio zrobiłem właśnie tego Czapajewa, ale tutaj nie dałem tego bohuny, bo jeszcze mam byka do sklejenia, ale to dopiero jak zdobędę jakiś pojazd, lokomotywę pod bazę na podwozie i potem będzie. Także na razie sobie mamy sprzątane i robię sobie przerwę, można powiedzieć, do końca lipca, a mamy początek czerwca, dlatego że na razie nic nie będę nagrywał, na razie nic nie będę kleił. Teraz sobie muszę tutaj drzewa porąbać, żeby mamie stawić, bo jak będę jechał na urlop. Także stonka z węglarkami jest gotowa i tak właśnie elegancko zrobiłem sobie drzewa, bale różne rodzaje, ponieważ jak ja pracuję w tartaku, to wolę mieć na węglarkach drzewo, nie węgiel. I tak sobie zrobiłem. Oczywiście stonka jest y, jako dummy, bez silnika, dlatego będę musiał sobie współdziałać z inną lokomotywą.
No i widzicie panowie, też mam węglarki P K P. Węglareczki P K P eleganckie. A że kartonowe to nie szkodzi. Ale są wersja jeżdżąca. Mimo że karton. Stoneczka jest dummy. Bez napędu. Ale będzie, może współdziałać z inną lokomotywą. Elegancko. Ważne, że jeździ. P K P Cargo.
I fajny zestawik. Model kartonowy wydawnictwa Sklej Model. Stonka P K P Cargo. Także tak sobie zrobiłem z balikami drzewa. Bo tak mi się podoba. Fajnie, wolę tak niż węgiel, bo akurat w tartaku pracuję, to tak mi bardziej pasuje. Dobra, to do następnego, hej.